Możesz próbować fantoma ściągnąć.
Już, czekaj.
Bo...
<laughs> Idę stąd, kurwa, wychodzę z tego respa jebanego.
Ja się.
<laughs>
Patusiarski res spierdolony.
To w sam raz dla ciebie.
Tak, kurwa.
<laughs>
Taki zjebany jest ten res, że to jest w ogóle nieporozumienie.
Normalnie.
Dobra.
Chuj tam z tym.
O, zestrałem się w majty. Normalnie poszło, kurwa.
Bo mogłeś, miałeś...
Z gruzem poszło.
<laughs> Ty jesteś zasraniec, kurwa.
Ty, normalnie z farszem, kurwa, poszło, nie?
<laughs> No.
<laughs> Rozjebał się tu ktoś. To niezły stary. A, idę kupę zaraz zrobić dorodną.
Microphone activated.
Wspaniale.
Czuj to, czuj to, czuj to. Kurwa, cichy poszedł.
<laughs> Ale tam dziupla rozbita.
<laughs> Cichy poszedł, myślałem, że zasram wam, kurwa.
<laughs> Kurwa.
Uważaj. O!
<laughs> To kurwa, człowieku.
O! Ale poszło, kurwa, tak jak chciałem w końcu, kurwa. <laughs> Kurwa, idealny bąk to był. Tak się dobrze się czuję od razu.
Obsraniec.
Można pić dalej.
<laughs>
Ja pierdolę, jeszcze mam 3 piwa, chłopie, do wyjebania, nie? Ale będę najebany.